Pax Christi. W piątek dwudziestego drugiego października podczas liturgii świętej słyszymy kolejny fragment Ewangelii według świętego Łukasza. Pan Jezus zachęca, aby wszyscy Jego słuchacze również do rozróżnienia tego, co słuszne i tego, co niesłuszne, do tego, co dobre, a co złe, używali swych naturalnych zdolności, tak jak używają ich na przykład do przepowiadania pogody. Chodzi tu o takie naturalne zdolności jak spostrzegawczość, obserwacja, ocena, wnioskowanie i podejmowanie decyzji. Zapytajmy, co jest tu i teraz, w naszych czasach, w tym momencie najbardziej słuszne, godne i sprawiedliwe. Myślę, że każdy z nas mógłby wyliczyć wiele takich spraw, które są znakami czasu tu i teraz. Ale myślę, że jedna w sposób szczególny wysuwa się na pierwsze miejsce. Jest to potrzeba zachowania jedności. Potrzeba zachowania jedności i integralności w nas samych, w naszych rodzinach, wspólnotach, w naszej ojczyźnie, w naszych krajach, również jedności w Unii Europejskiej, bo wiem, że w Polsce ostatnio wiele na ten temat odbywało się różnych dyskusji, również miały miejsce różne kontrowersje, marsze, przemówienia, nie zawsze do końca na temat. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku święty Jan Paweł drugi tu w Montrealu na Stadionie Olimpijskim spotkał się z młodzieżą. W swoim przemówieniu pięknie zachęcał do tego, aby każdy w życiu podążał za światłem, którym jest nasz Pan Jezus Chrystus. Ale co zwróciło moją uwagę, aż dwukrotnie wystosował do młodzieży apel, aby nikogo nie potępiać. Wzywał, żeby zamiast potępiać za to, że w świecie dzieje się tyle zła, że jest tyle ciemności, samemu zrobić wszystko, co każdy ma we własnej mocy, na miarę swoich możliwości, zaangażować się w szerzenie dobra, prawdy i piękna.
Teraz tak bardzo potrzeba nam, abyśmy byli jedno. Tak bardzo potrzeba nam właśnie jedności. Tylko że nie tej fałszywej, opartej na jakichś mrzonkach i czczych obietnicach. Potrzeba nam prawdziwej jedności, opartej na Bogu i na wielkim planie zbawienia. Szczęść Boże.